Materiał powstał w ramach Regionalnego Ośrodka Debaty Międzynarodowej Warszawa.
Naszym gościem dr Janusz Wdzięczak, ekonomista, historyk gospodarczy, ekspert do spraw ekonomii, inwestycji i rynków Europy Wschodniej. Dzień dobry.
Witam, pani redaktor, witam serdecznie.
Dzisiaj spojrzymy trochę w kierunku Rosji, ale właśnie w takim spojrzeniu typowo ekonomicznym, gospodarczym. Zacznijmy od podstawowego pytania, mianowicie sankcje, a rosyjska gospodarka. Jak to wygląda? Czy faktycznie, dlaczego rosyjska gospodarka funkcjonuje pomimo kolejnych transz sankcji nakładanych przez państwa europejskie?
Rosyjska gospodarka funkcjonuje jeszcze z dwóch powodów. My zaraz po wybuchu wojny spodziewaliśmy się, że ta gospodarka upadnie, tylko że odnosiliśmy do tego reguły bankructwa, które, że tak powiem, reguły upadłości, które znamy z krajów rozwiniętych, tak? I gospodarka rosyjska już raz upadła. Nastąpiło tak zwane techniczne bankructwo Rosji, które wyeliminowało znacząco Rosję z międzynarodowych rynków finansowych. To nastąpiło, tylko że Rosja to nie jest normalny kraj, ponieważ jeżeli w Stanach Zjednoczonych, w Niemczech, we Francji, w Polsce nastąpiłby tak znaczący spadek PKB, tak znaczące zamknięcie pewnego rodzaju branż, no to spowodowałoby się to z olbrzymią reakcją społeczną i olbrzymią reakcją przedsiębiorstw, innych podmiotów gospodarki, no bo żyjemy w gospodarkach wolnorynkowych. Tymczasem rosyjska gospodarka była już bardzo mało urynkowiona w momencie wybuchu wojny. Po tym wybuchu zostały przestawione tory na tak zwaną, na zupełnie inny ustrój, tak? Wróciły w dużym stopniu regulacje, gospodarka nakazowo-rozdzielcza, czy nawet elementy starej, dobrej gospodarki wojennej. Dlatego Rosjanie ograniczyli znacząco konsumpcję, ograniczyli znacząco bardzo dużo jej wydatków, przeznaczyli to na wydatki zbrojeniowe i przez to właśnie, pani redaktor, w dużym stopniu Rosja istnieje. Ale powtórzę, gdyby takie same kryteria zastosować do innego kraju europejskiego lub Stanów Zjednoczonych, no to już dawno one musiałyby ogłosić bankructwo.
Powiedział Pan bardzo ważną rzecz, że Rosja zaczęła dużo inwestować, no tak naprawdę w wojsko szeroko rozumiane. Coraz częściej słyszy się od ekspertów ekonomicznych, że Rosja prowadzi obecnie gospodarkę na wpół wojenną, a nawet stricte wojenną. Jak my to możemy rozumieć i czy my tak naprawdę w ogóle posiadamy jakieś narzędzia do tego, aby zbadać, o jakich kwotach, o jakich ilościach na przykład zakupowanego sprzętu czy tej produkcji możemy mówić i co to może oznaczać w skali rosyjskiej gospodarki?
No pani redaktor, te zagadnienia wszystkie się ze sobą łączą, tak? No bo wspomnieliśmy właśnie o tym, że gospodarka rosyjska z jednej strony musi się przestawić na produkcję wojenną, a z drugiej strony no, na przykład różnego rodzaju zwolennicy Putina mówią, że gospodarka rosyjska Rośnie. I to wbrew pozorom jest ze sobą spójne, no bo cała ta produkcja przestawiona na produkcję wojenną według rosyjskich standardów wlicza się do PKB, bo PKB to jest produkt krajowy brutto, tak? Więc jak oni produkują jeszcze więcej czołgów, no to to się wlicza. Tylko pani redaktor, no tutaj nie możemy mówić o charakterystycznym, odpowiadając już na pani pytanie, o charakterystyczne takie pojęcie jak wzrost gospodarczy, bo wzrost ma charakter, tak jak to się mówi, ilościowy, czyli ile wyprodukowaliśmy, jak to w jednym sketchu pan Laskowik z panem Smoleniem mówili, łyżeczek do herbaty, ile wyprodukowaliśmy, podobne rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Tak Rosjanie wyprodukowali jeszcze więcej nabojów do kałasznikowów, jeszcze więcej czołgów, ale właściwym pojęciem to jest rozwój gospodarczy, tak? Czyli szeroko rozumiany nie tylko, że wzrost, ale także, że się rozwijamy, tak? No możemy sobie wyobrazić, że coś rośnie, a się nie rozwija. I tak jest właśnie z gospodarką rosyjską. Gospodarka rosyjska przeżywa taki etap wzrostu, ale nie następuje rozwój, tak? Nie wzrasta jakość życia, nie następują żadnego rodzaju odkrycia naukowe, nie są wdrażane nowe technologie. I z tego powodu gospodarka rosyjska, pomimo że w tym na przykład wskaźniku PKB ma się teoretycznie coraz lepiej, to w rzeczywistości ma się coraz gorzej. Czy jesteśmy w stanie to policzyć? Tak. Ja na przykład w swoich pracach naukowych wielokrotnie pisałem o tym, znaczy my akurat jako Polacy jesteśmy trochę w plecy, bo nam się wydaje, że jesteśmy autorytetami w dziedzinie Rosji. No akurat mieliśmy rację z tym wybuchem wojny, jeszcze z paroma innymi rzeczami, tak jak na przykład z oceną pana Władimira Putina, ale ogólnie jako badacze ekonomii jesteśmy do tyłu, jako badacze ekonomii rosyjskiej, tak? Ja zawsze powtarzam w moich pracach, że Amerykanie od lat 40., czyli już ponad około 90 lat, zależy jak to będziemy liczyli, dokonują własnych badań, własnych estymacji dotyczących gospodarki radzieckiej, teraz rosyjskiej, a my no niestety w wielu polskich pracach analitycznych znajdują się na przykład przypisy do Newsweeka rosyjskiego, więc powtórzę, no Newsweek rosyjski to nie jest dobre narzędzie. Mamy bardziej złożone narzędzia, które nam pozwalają badać gospodarkę rosyjską. To są narzędzia od dawna wykorzystywane, możemy ją oszacować, pani redaktor.
Materiał powstał w ramach Regionalnego Ośrodka Debaty Międzynarodowej Warszawa.